Cześć, witam wszystkich. Dzisiaj troszeczkę taki inny filmik będzie niż reszta moich. Jak widzicie, jest ciemno, więc pływania nie będzie. Za to przejadę sobie trasę łagiewnicką. Mam tam takie 3 filmiki na moim kanale, gdzieś tam jak dronem nagrywałem. Tak, trzy filmy są. Coś tam z drona nagrywałem. A teraz jakiś tydzień temu już otwarli. Także dzisiaj pojadę tam, przejadę się. Jestem bardzo ciekawy, co oni tam przez te 3 lata odwalili. Wybrałem taką porę troszeczkę późniejszą. Mam nadzieję, że nie będzie korków albo czegoś tam. Chociaż nie powinno być, ale zawsze to mniejszy ruch. Na razie stoję przy parkingu koło Carrefoura, także czekają mnie jeszcze 2 światełka. No i za chwilę się włączę, jak już będę tam podjeżdżał. Zobaczymy, co się tam dzieje. Także palę dziada i będziemy to widzieć. No już jestem na tej właściwej drodze. No, coś tam jeszcze miga. A dronem jak nagrywałem, to było dopiero takie początki, także zobaczymy teraz, ale <laughs> jeszcze coś robią. Trasa Łagiewnicka otwarta, no to jedziemy. Kurde, jest ruch jednak troszkę. Liczyłem na to, że nie będzie, żeby się nie okazało, że będę stał w korku. <laughs> No chyba tak źle nie będzie. Mam nadzieję, że to będzie widać w ogóle, bo kurde, nie wiem, jak tą kamerkę się ustawia na tryb nocny. Ja sobie tu zmienię pas. No i jedziemy, zaczynamy. Nagranie takie na spontanie. Uuu, tu fajnie, jasno. Także nagra się na pewno. No proszę. Jaki wiadukcik. Tutaj też ładnie zrobili światła. I proszę, drugi wiadukcik.
No, pany. Ameryka. Trzy pasy. Bardzo fajnie. Jakby ktoś miał tutaj fajny wydech, to można tutaj coś przyświrować. Bardzo proszę, jedziemy przepisowo. Elegancko. Nie no, bardzo fajnie tu. Przynajmniej widać, że gdzieś te pieniądze poszły. No i teraz tak, gdzie tu jechać? Pojadę prosto jeszcze. O, tu jeszcze jeden jakiś wiadukcik. No. Całkiem fajnie. O kurde, tu jest jeszcze jeden wiadukt. Haha. To nawet nie wiedziałem. Kurde, żebym nie zabłądził. O kurde, to jakieś coś migaje. Chyba za szybko jechałem. Nie, no 70. Kurde, no Ameryka normalnie. Fajnie. I co? I dalej prosto jechać? Chyba tak. Na lotnisko jedziemy. <laughs> Dobra, jadę jeszcze prosto. Tu jeszcze jakiś wiadukt jest. No proszę. Ale tu porobili fajne ekrany wszędzie. Kurde. Wow. Teraz tak, gdzie ja jestem? Bez kitu trzeba będzie GPS-a włączać. <laughs> Nie no, jadę prosto, na pewno gdzieś dojadę. I co my tu mamy? Zmienię sobie pas. Kurde. No na razie nie wiem, gdzie jestem, ale stoję na światłach, więc wyłączam. Zaraz się włączę. Jadę jeszcze tam do tamtych świateł na wprost i zaraz zobaczymy. No i co? Kurde, szczerze powiem, że trochę się zagubiłem, ale jadę tam na wprost. Gdzieś tam już nakręcę.
No i zobaczymy, co to jest. Ale póki co wrażenia są fajne. Fajnie to zrobili. Tam jeszcze tramwaj powinien być. Nie widziałem żadnych torów. Być może wszystko to idzie górą. Zaraz zobaczymy, jak będę wracał. Przyjrzę się bardziej. No co jest z tymi światełkami? Nie puszczacie mnie? No i jadziemy. O, tu sobie nawrócę. Co tu mamy? Kaufland. Kaufland. A, to chyba wiem, gdzie jestem. No, to ja już wiem, gdzie jestem. Tam są skałki Twardowskiego. Aha. No to przynajmniej nie zabłądziłem. Kurde, no to fajny przejazd, ale jaja. Naprawdę super. O, zielone mamy, to sobie trochę przyspieszymy. No i dobra, będziemy jechać z powrotem. Na razie wyłączam. No i co, jedziemy dalej. Czyli to jest osiedle Ruczaj prawdopodobnie. Jedziemy, to kurde, jakieś kamery. Trzeba uważać, żeby pierwszy przejazd nie dostać działy. Tutaj nie wiem w ogóle, co to by było u góry. Kurde, pasowałoby to w dzień przyjechać jednak. Ale którędy tramwaj i gdzie? Tutaj nie ma nigdzie, środkiem też nie ma tramwajów, czyli tramwaje idą górą. No fajnie to, kurde, zrobili. Momentalnie, naprawdę z tego miejsca tam spod Carrefoura kiedyś dojechać tutaj, no to naprawdę ciężko było. A teraz widzę, kurde, nie wiem ile, 3 minuty, 4, max.
No to im wyszło. Będę korzystał. Tutaj. Co to jest w ogóle? Kościół w Borku? Nie, jakim Borku? Przecież to jest w Łagiewnikach. Aha, to już tu jestem, no. Przecież Borek to nie ta. Tu go troszkę widać, przez kamerkę pewnie nie będzie widać, ale to sanktuarium całe. Kurde, tutaj takie hałdziory były. A teraz taka droga. No 3 lata trochę zeszło, ale to przynajmniej widać na co. Zobaczę, czy się nagrywa, bo bateria słaba. Tak wszystko na spontanie. Kurde, żadnego statywu, nic nie mam. Ale... No nie, no fajnie to wyszło, fajnie. Jeszcze trzeba będzie się garnąć tramwajem. Zobaczyć, jak to wygląda z takiego innego. Tu gdzieś będzie pętla, dobrze mówię? Aha, to jeszcze jeden wiadukt. Kurna mola. <laughs> Dopiero tutaj. Aha, ale... Tak, to jest ostatni wiadukt. I tutaj będzie pętla. Dopiero. Oni tutaj jakoś to górą połączyli, to tyle widziałem. Bo górą już jechałem, ale tu zaraz w prawo skręcałem. Tak, tu jest pętla. Zmienię sobie pas. I oni tam... No nie, trzeba będzie wsiąść w tramwajek i się garnąć, tak zobaczyć, jak się jedzie. No i ogień. O, tu się chyba pan ściga ze mną. No to pa. Dobra, szkoda. Szkoda benzyny. Ej, idzie za mną jak burza. Cysternę już mamy, można tankować. No dobra, także nie przedłużam. Taki filmik na spontanie. Następny będzie może z jakiegoś pływanka już. Także tyle z trasy. Czy warto było czekać 3 lata? Ja myślę, że tak, bo bardzo, bardzo fajnie to wygląda. Jeszcze się w dzień przejadę tak z ciekawości i tyle. A tak to trzymajcie się i do następnego razu. Hejka. Mam nadzieję, że w ogóle mnie widać. <laughs> Wszystko się okaże. Także na razie, cześć.